Najgorszy w odchudzaniu jest głód. Musisz mieć odpowiednie narzędzia pod ręką. I to będą zdrowe przekąski, których możesz zjeść naprawdę dużo, mocno się nasycić, a dostarczyć przy tym małą ilość kalorii i dalej się odchudzać. Pierwszy, jeden z najważniejszych produktów to jajka. Najlepiej jest ugotować ich 5-6 naraz i potem, kiedy nachodzi nas głód, wziąć sobie 2-3 i je po prostu zjeść. Dlaczego akurat jajka? Bo są wysokobiałkowe i bardzo sycące. Numer 2 to jogurt grecki, najlepiej bez tłuszczu, ma bardzo dużo białka i świetnie się łączy z owocami, więc jest to smaczna, szybka przekąska. Co zjeść do filmu, skoro nie możemy zjeść tłustego popcornu ani nachosów? Świetnym wyborem będą wafle ryżowe z humusem. Są lekkie i chrupiące. Kolejną świetną rzeczą do filmu to będą warzywa pokrojone w słupki, jak na przykład marchewki z humusem lub masłem orzechowym. Numer 5 to rzodkiewki, również z dipem, ale tym razem jogurtowym. Są niskokaloryczne, smaczne i zdrowe. Numer 6 będzie idealnym wyborem dla osób, które często podjadają słodycze. I tutaj chcemy wybrać jabłka z cynamonem. I numer 7. Ostatnia przekąska to chipsy z buraka. Chrupiące, smaczne, zdrowe, no nie ma nic lepszego.